Wszystkim. Przez najbliższe długie miesiące jesienno-zimowe nie będę w stanie nagrać nic nowego. Ostatni wyjazd, jak i nagrywki po wyjeździe podzielę i będę publikował w nieregularnych odstępach czasu. Jak już większość z Was wie, uległem wypadkowi. Przez długi czas nie będę mógł wsiąść na motocykl. Zdrowie to jedno, maszyna to drugie. W kwestii ubrań tu w zupełności się nie przejmuję. Każdy z elementów mojego pancerza doskonale spełnił swoje zadanie. Pomimo faktu, że kiedy kupowałem ekwipunek do jazdy, kierowałem się oprócz rzecz jasna względów ekonomicznych jedynie intuicją, bo doświadczenia mi brakowało. Szukałem według mnie jak najlepiej za jak najtaniej, czyli wszystkiego, co kosztowało więcej i znajdowało się wówczas w promocji. W czasie, kiedy kupowałem poprzednie ubrania, promocji nie brakowało ze względu na martwy okres dla motocyklizmu. Kurtkę, kask i spodnie muszę kupić nowe. O ile co do kurtki i spodni nie mam żadnych wątpliwości i wiem, jakie zakupię, o tyle kask to kwestia jeszcze otwarta. Bogatszy w doświadczenia po wypadku zrozumiałem, że są niuanse w technologiach, które robią różnicę podczas, jak i już po kontakcie z asfaltem. Ale o tym będzie w innym filmie. Co do złamanego kręgu. Cóż, jeszcze nie istnieje możliwość zakucia się w tytanowy, ruchomy stelaż kręgosłupa. Wracając do filmu. Od bardzo dawna poszukiwałem mało zaludnionego terenu, w którym spokojnie mógłbym pojechać na motobiwak. Odległość miała być maksymalnie do dwustu kilometrów w jedną stronę. Poszukiwania doprowadziły mój wzrok na mapie pod granicę rosyjską. Tereny mało zaludnione, leśno-rolne. Odległość w jedną stronę wychodziła niecałe sto dwadzieścia kilometrów, więc idealnie wpisywała się w założenia. Kilka tygodni szukania okienka, by się tam wybrać i w końcu się udało. Wyruszyłem trzydziestego pierwszego października o godzinie dziewiątej trzydzieści pięć. Na miejsce dojechałem po godzinie i trzydziestu pięciu minutach ciągłej jazdy z manetką otwartą przez około sto kilometrów na sto procent. Pech chciał, że warunki, w których przyszło mi jechać te sto siedemnaście kilometrów, nie należały przynajmniej przez jakieś siedemdziesiąt kilometrów do najlepszych. Wiatr czołowy mocno zwalniał maszynę, przez co dłuższymi chwilami prędkość maksymalna, jaką osiągał Bajaj, sięgała zaledwie osiemdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Maksymalną prędkość, jaką zanotował Janosik, to sto cztery kilometry na godzinę. Najczęstsze wartości, jakie widziałem na pomiarze z G P S, gdy wiatr malał na sile, to dziewięćdziesiąt pięć do stu kilometrów na godzinę. Z tego powodu w kolejnym z filmów posłuchacie trochę mojego narzekania. Być może powieje co niektórym hipokryzją z mojej strony, bo skoro twierdzę, że maszyna się nie nadaje na wypady drogami ekspresowymi, jak również autostradami, to czemu z nich nie zrezygnowałem? Cóż, prawda jest taka, że tego dnia wiatr mocno mnie spowolnił, co doprowadziło mnie do chwilowej irytacji.
Droga, którą wskazała nawigacja, była najszybsza, a mi tamtego dnia bardzo zależało na czasie. O tym, czy coś się nadaje, czy nie, niech zdecyduje każdy właściciel sto dwudziestki piątki. Każdy ma swoje tempo, ramy czasowe i preferencje. Nie wiem, ile zmieniłyby w tamtych warunkach dodatkowe trzy konie mechaniczne, ale w tamtym momencie czułem ich brak. Po godzinie spędzonej w tamtym miejscu wybrałem się w drogę powrotną. Wiatr nie był już moim wrogiem i przy otwartej manetce moje oko rejestrowało sto pięć sto siedem kilometrów na godzinę. Tym razem G P S pokazał, że rozpędziłem się do szalonych stu piętnastu kilometrów na godzinę. Wartości tej nie widziałem osobiście, jednak po raz pierwszy zobaczyłem na liczniku sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, czego niestety nie uwieczniłem, gdyż w drodze powrotnej kamerka na całej długości ekspresówki była wyłączona. Powód? Bateria. Jak na złość, pomimo dobrych warunków, nie udało mi się wykręcić dobrej czasówki, ponieważ wjeżdżając do Gdańska zaliczyłem po drodze wszystkie możliwe czerwone światła, co poskutkowało czasem podobnym do poprzedniego. Kończąc już, dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, oglądacie moje amatorskie produkcje, subskrybujecie, lajkujecie i komentujecie. Do następnego. Cześć!